Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Siemano, lecimy sobie z pierwszym rajdem dzisiaj. Jest mentorski, o dziwo. Aż jestem w szoku. Niemożliwe niemożliwością.
No jak to nie siadło?
I jakiś tam widz.
Mentor, weź tam idź i wyjeb mu.
Już, już.
Bo kurna ja zabiję tutaj.
Jest pod bazą, ja teraz nie mogę. Mam ceki, musicie wyjść.
No to wyjdź, no to wyjdź.
Na lewo poszedł gdzieś.
Byłaś gościu, no.
Nice.
No wyjebał mi głowę, ceki leżą. Nie strzelaj z tej pompy, nie strzelaj z tej pompy, bo to jest launcher.
Serio?
To jest fake pompa.
Gdzie te ceki?
Leżą, spadają.
O kurwa.
Zabił mnie pod drzwiami te ceki, kurwa. Piegus, piegus.
No kurwa, bot mnie wyrobił.
Piegus się wyjebał. Zbiorą ceki. Centralnie pod drzwiami są. Adidas, jesteś tam.
Nie, spadły dalej. Spadły dalej, niżej. Niżej spadają, cały czas niżej spadają. Spadają niżej.
Ty mnie już po dwa i tyle lecą.
Kurwa, typ. Szybko, bo zbiera ceki, ucieka do chaty.
Zabiłeś go?
Nie, Piegus go goni.
Kurwa.
Strzelaj z daleka, bo tepnie na homa.
Jak oni są dwaj w tym.
Kurwa! Moze mi się zbu... P M K mi się zbugowała.
I co, spierdolił z cekami.
Nie! Mam! Wyjaśnione. Chodźcie tu.
To szybko tu wracaj. To ty, jest ja.
Ty za mną.
Chodź.
Gdzie ty jesteś?
No tu biegnę, biegnę, coverujcie mnie.
Nie wiem, gdzie biegniesz. Tam z tego, dobra, widzę cię. Dawaj tu.
Tu, tu, tu. Tak.
Trzymaj się tam, Adidas.
Wiem, że nie, nie, nie ucieknie mi.
Chodź. Dawaj.
Ja go wiesz, full auto, nie ma w ogóle amunicji.
Chodź, chodź i plantuj na beton, ten o.
Ty?
Tak, żeby na raz pęknął. O kurwa, ale gość wyleciał. Pompa następna. Uważaj, okno się zmieniło.
Kurwa jebany dzik.
Daj te ceki.
Masz.
Jest typ przy oknach.
Chodzą, chodzą.
O kurwa.
Ładuj nexta.
Idź po ceki już.
Trójkę wyjebają.
Ja nie mam tam spawna, trzeba się kilnąć do środka.
Meto, czekaj. Meto. Yy, ta? Czekaj. Lecę. Lecę, lecę.
Zamurowali.
Murują się zielonym.
Dzik do was biegnie.
A totem jest tu, dawaj szybko po ceki, kilej się ktoś.
Ja nie mam tam spawna, powiedziałem.
Ja już jestem, ja, się- ja już, ja już jestem, ja już jestem.
To dawaj tu szybko.
Ile?
Tu jedzie totem.
Dwie. Tak, tak, tak.
Jedna? Jedna czy...
Weź dwie.
Jedna czy?
No dwie, kurwa, szybko.
Weź dwie, chuj.
Pedale.
Zamknij ryj.
Pizdy jebane.
Gościu, no zabawa, nie?
Twoja stara.
<laughs> Nie, no bez jaj.
O.
Dawaj, idziesz?
Masz.
Idź tam, mentor.
Na tą ścianę co już pękła?
Tu możesz, bo nie wiem, gdzie totem mają. Tu skrzynki jakieś metalowe są. Dawaj, na szybkości, żeby nie spierdolili.
Typek wychodzi.
I patrz, żeby nie odmurował i nie zabrał ceki.
Na górze kolejny.
Nice.
Jest totem.
Biej. No to daj.
Zbijać ile cek? trzynaście cek, zbijać totem, szybko!
Nie wypuść go, nie mają broni.
Bijcie, przyzgajcie. Do was?
Ale to było easy.
Było coś?
Muruj.
dziesięć deto, dziesięć deto jeszcze, mam dziesięć deto.
Ja mam trzynaście cek.
Zajebiście.
Ja mam dziesięć deto jeszcze.
Masz homa mentorski?
Nie mam. Bierz to, gościu.
Dawaj szybko, wrzucaj mi.
Wkładam ci do tej skrzynki. Do tej skrzynki wkładam.
Ej, weźcie tutaj ten, weźcie te. Jeszcze te.
Jeszcze ceka.
Ej, weźcie te, weźcie, no to tam postawcie.
Daj deto mu ten gościu.
Tu są, tu są, tu są, tu są, przy kominku.
Masz. Masz.
Odniosłem.
Tyr jakiś skoczył.
Mówię, postawcie tam totem.
Totem postaw.
Zamurowałeś?
No. Totem postaw.
Nie, nie mam, nie mam, nie mam. Kit buduj.
No, kit buduj. Szybko.
Odsuń się.
Akceptuj.
Tam postaw tam.
Dobra, stoi.
<clears throat> Nice.
Bez totemu nie działa home?
Yy, nie działa. Jak nie mają totemu, to nie działa. Myślę, myślę, że kolorki. Ej, te zbierać kolorki?
Pewnie.
Dobra. Birę.
Fajną bazę mamy. <laughs> O kurwa, zabił mnie śmieć.
Gdzie?
Ale nie, nic nie miałem.
No czekaj, pójdę go wyjaśnić.
A tak gadał, że nas piknie lamus.
Ten Chester?
No, ci co mieli bazę tu. Nie wiem, kto to był.
Chester Yards.
Bierzcie itemy, bo na ceki.
Dobra, jebać, nie będę się nim pizgał. Dobra, jebać.
No to pięknie.
Jak typek tutaj próbuje skoczyć. Legenda do auta.
No to skitkara masz.
A tylko kary y, ADIDAS musisz tepnąć na homa. Bo ja tam nie mam y, jakby bazy waszej. Ja to temu.
Za minutę mam dopiero. Dobra, widzimy się przy nexcie, to będzie też koniec, zobaczymy. Zobaczymy, ja nie będę wrzucał, wrzucał czterdziestominutowych odcinków z X tysiąc.
Żelazo cenniejsze niż zielone, czy co?
No to widzimy się przy nexcie, to koniec.
Czy brajdowane?
Lecimy sobie z kolejnym rajdem z D J-em tym razem.
Nie, wydaje mi się, że ty se pierdolniesz.
Znaleźliśmy sobie bazę. A, taka ładna, taka piękna. Czemu nie? Trzeba ja... Odrodzenia chyba nie wziąłem, czy wziąłem? Dobra, wziąłem jednak. Na tym aucie nic nie było, nie?
Panie, nie patrzyłem w sumie.
No myślę, że będzie syto tu, ale zobaczymy, nie? Dejocik.
No. Schowana baza to może coś być, kurwa.
Kurwa, nie wiem, czy to od ścian lepiej nie było, nie?
User was moved to your channel.
Jak to to szybko działa. Nie zdążę cię ten. Wchodzę już na ten serwer. Dalej ten po wojaku. Tadejot.
Co?
Dalej ten po wojaku.
A jest już.
Mhm. O kurwa.
O chuj.
O kurwa.
No. To ładnie.
Tu jeszcze deto.
Gdzie?
Jedno.
Ile?
Tu w tej skrzynce.
Joho, pierdolę.
Ile było?
Już liczę, czekaj. Mm, pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem.
Cek.
No.
<laughs> Ja pierdolę.
Dwa staki deto. A to do was chyba lepiej do bazy, nie?
Czy ja wiem?
Bo ja mam nieskończoną. I jeden.
Ale co nie skończono?
Mamy bazę.
A, bazę. I...
Ej, serio tu była dziura? I to było bez stek do zrajdowania?
Serio?
No.
Daję tak akceptuj.
Mm, ja jestem na czarnej, chyba że chcesz.
No, dawaj, jak ja z wami jeżdżę.
Dobra. Masz. Dobra, ADIDAS, to dawaj te ceki.
I dziewięćdziesiąt sześć cek, tak? Ja pierdolę, to typie nieźle.
To ja to zaniosę do siebie.
No to zanoś, ja wezmę trzydzieści, tak.
Wszystko brać? Czy zostawić trzydzieści?
No. No ja już mam trzydzieści.
No.
Kto to, kto, kto to ten ADIDAS?
Ja.
MentorskiTV. Ej, tu jest jeszcze tłuszcz, kurwa. Ten tłuszcz też bym w sumie zabrał, co?
No i ładny lucik poleciał.
Rozbierać tą bazę po kolorki?
Czemu nie?
No ja wiem, czy się opłaca.
Widzimy się przy nexcie. Mamy następną bazę, jesteśmy bogami szukania po prostu.
Jak ja już takie zaplantowałem.
Rozumiecie, na, na napromieniowanej znowu.
To on ją ten uzbroi.
Prawdopodobnie baza jakichś brawo. Co? Nie no, uzbrajaj.
Nie no, uzbraj, ona jest zaplantowana tam. Ja myślę, że na górę, o, na środek pikać.
Na pewno.
User joined your channel.
Ej, Seun.
To.
Kojarzysz tą bazę zawsze co trzeba się...
Czekaj, my mamy następną na napromieniowanym.
Zaś będzie urw. <laughs>
User was moved to your channel.
Halo.
User was moved to your channel.
Jest, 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 jest.
Mają kolejną bazę na czarnej.
Co mnie tutaj przyszło? Co się dzieje?
Mają.
Na czarnej?
No.
Ale jest, nie ma itemów chyba.
Ej, Seun, pamiętasz tą bazę pod skałą, co żeby y, tam wejść kangą się...
To. Na łuku.
Y, to tam jest baza.
A no, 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 no. No to tam się wjebać.
No to ale to musimy iść wszyscy.
No to składaj kangę.
Darko, masz jakieś jabłko?
A to wiesz, można z, można z auta.
A jednak lipa, nic nie ma. No, przykro.
Ale za auto chujowo się tam wchodzi.
Widzimy się przy nexcie. Mamy next bazę, będę robił cięcia, no bo trochę będzie tutaj, zajdzie się.
ADIDAS.
No.
Idziemy potem jeszcze czarną sprawdzić, nie?
Ta.
Pizgaj, pizgaj.
No nie mam już.
Darko, Darko, wchodzisz po tych bramach, czy?
Także jak będziemy gdzieś bliżej, to nie będę całego nagrywał, bo by było za długie.
Ej, no dawajcie te bajki. Nie.
To się skontaktujemy. Dobra, jednak nie będę tak robił, bo patrzcie od początku.
To będzie baza.
Kto będzie chciał, to sobie przewinie.
To będzie rajdzik, kurwa.
O kurwa.
Na pełnej to na pełnej.
To niezły rajdzik.
Wiem, bo materiałów to w chuj tutaj jest.
Aha, bo tam...
Schodzimy?
O kurwa, jak tu nisko!
Mamy schodzić, czy nie, panowie?
Nie wszyscy.
Dobra, to nie schodzę.
No ja patrzę sobie z góry.
Czekaj.
Ale nie, niech, niech kilka osób zejdzie, jak tu będą.
Ja mam na sobie...
Chodź.
Dobra, to ja chodzę.
Easy.
Myślałem, że to wyżej jest.
Co?
Nie, nie jest.
Nie wiem nawet.
Dobra, da, rozdzielajmy się na ceki i plantujemy wszędzie, żeby to się jak najszybciej znaleźć, a nie.
Mhm.
Kto ma te ceki tu na dole?
I, idę z dziesięcioma.
To weź więcej, bo tu jest tyle drzwi, że...
Takie pytanie, gdzie jest postawiony ten totem, gdzie macie spawna?
Tu są drzwi, nie wal na metalowe, jak z drugiej strony masz drzwi, typie.
No to rozprój.
Ale
Lord, Lord przyszedł.
E, dobra, ja już wiem, gdzie pizgać.
Uważajcie, wybuchniecie. Uciekać, kurwa. Ty katylerze.
No i chuj.
Dobra, to...
Daj od mistrz, kurwa.
No to dawaj szybko.
Nic nie ma.
Dawaj do Newiska.
Otwórz mi tu totem, D J.
Zejdź.
D J.
Też Newisek tam jest.
Zajebioza, open this shit.
Plantuj.
Nie tam, nie, nie ma nic, nie ma nic tam.
Dobra, plantujemy na wszystko.
Yo, yo.
Siema.
Rajdujemy.
Gramy.
Z każdej strony bazę, chyba z każdej możliwej.
Typek.
Gdzie?
Tu.
No już nie wiem, gdzie mam latać, gdzie porąbane.
Dobra.
Masz nic nie
A chujowa ta baza.
Nie wiem, gdzie pizgać, pizgamy i tu, i tu, zejdź.
Ej, ja tu wyszedłem już z bazy tędy. To ja tu walę.
Auto jedzie.
Totem.
E, nie zabijajcie banga.
Rozbieramy.
Jest coś? Czekaj, jest coś?
Przesuń się.
Następny totem.
Czekaj, patrzcie tu, ile skrzynek.
Nie tu, tu wal na drzwi, patrz, tu masz drzwi.
Ile skrzynek, halo!
Mamy totemy!
Dobra, to ja już nie walę.
Ej, cztery staki deto i czterdzieści sek.
Easy.
No to zajebiście.
Którędy żeście poszli?
Łatwo, kurwa tam.
I którędy żeście poszli, halo?
Drzwiami.
Tu. Drzwiami, na easy.
Aha.
To ja już nie wiem, co teraz możemy walić.
D J.
Co?
Chodź tutaj, chodź tu.
Idę. Adidas?
Tu jestem, koło totemu.
No, jestem.
O, chodź tu, tu, tu.
Ej, tu jeszcze dziesięć sek w skrzynce było.
No.
To nieźle.
Trzymaj, odnieś to.
Z T-ki.
Lol.
Raz.
E, zejdź, zejdź.
W kominku było też dziesięć sekund.
To-
No, no i pięknie. Ja miałem czterdzieści.
Uważajcie, weźcie, rozbieramy to, rozbieramy to, bo tutaj jeszcze coś może być.
Odnieś D J.
Ja sprawdzam każdą skrzynkę po kolei.
Pr- rozbierajcie to, bo to oni tu mogą mieć pochowane, bo to cwele.
No co?
Kurwa. Spizgajcie to, żeby tego nie mieli, bo jutro macie klucz do maszyn?
Chodźcie, bo to nie jedyna baza.
Jak my rajdujemy dzisiaj wszystko.
Dokładnie.
Jutro wipe'a zrobią.
Nie, my dzisiaj zrobimy.
No to też, ale ogólnie.
Szczerze to byśmy mogli sobie... Ej, to co, Se Seun, teraz tam ta ba baza, wiesz, która?
Na łuku za kulą.
Ej, czy mi się wydaje, czy jakaś zjebana?
Na łuku, no. Ej, chodźcie, walniemy jeszcze boczne kubiki.
No to widzimy się za chwilę.
Boczne w sensie.